OK Google, czy jesteś teraz AI?
Jestem czym?
AI.
Ups, przepraszam.
<laughs> Nie no, nie musisz mi przepraszać, myślałem, że jesteś po prostu AI. A jedziemy sobie teraz tutaj. O, ja siedzę tutaj. Jak ten samochód? Self-driving? Prawie. Cześć moi drodzy, właśnie wyjeżdżam, zobaczcie, spod serwisu Volvo. I mamy już samochód po aktualizacji. Widać, że zupełnie inaczej jest wyświetlany obraz na tej kamerze. Z boku, z przodu, z tyłu. Dużo lepiej widać na ekranie. I zobaczymy, czy to wszystko podczas jazdy działa. Ale pierwsze odruchy są takie, że jest zmiana, jest lepiej. Ale potestujemy, żeby powiedzieć i dla Was, jak to poprawić, żeby było lepiej. Odjeżdżamy. Papa Volvo. To, co jest ważne, że w momencie, kiedy są linie innego koloru, czyli jedziemy w czasie remontu drogi, zobaczcie, że self-driving mimo wszystko dobrze się prowadzi i bardzo dobrze sobie radzi. Także widzi te kolory i oczywiście jedzie poprawnie. Także duży plus. Ok, kolejne plusy Volvo XC60. Zobaczcie, self-driving w takich warunkach pogodowych, gdzie ta widoczność jest na pewno ograniczona, radzi sobie rewelacyjnie. Odległość do samochodu, który znajduje się przed nami, jest odliczona automatycznie, działa naprawdę stuprocentowo dobrze. Mimo tego, że zobaczcie, ta widoczność naprawdę kiepsiutka, a samochód sobie radzi super. Jeżeli parowałyby tutaj szyby przednie, to w tym momencie mamy tutaj funkcję do okien przednich, do szyb przednich, tylnie i boczne. Tutaj wszystko powinno być ok. W momencie, gdyby się okazało, że jeszcze to za mało, będziemy chcieli szybciej, podziałamy jeszcze, włączymy dodatkowe powietrze, ogrzanie przedniej szyby. Także naprawdę działa to wszystko rewelacyjnie i jeśli chodzi o bezpieczeństwo jazdy, na pewno samochód radzi sobie wspaniale. Także tutaj jest plus. Teraz w tym miejscu skupimy się na parkowaniu Volvo XC60. Zobaczcie, tutaj w tym momencie mam włączoną kamerkę z lewej strony, ale przejdziemy sobie, zobaczcie. Możemy mieć kamerki z góry, możemy mieć kamerkę z przodu, Zobaczyć sobie do przodu. Super jest ta widoczność, naprawdę ok. Zobaczmy sobie kamerkę do tyłu. Tutaj sam samochód za nami. Jak to wygląda tutaj? Tutaj już widać słabo, nie? Czy tak jeszcze można podjechać, czy nie można podjechać? Oczywiście są sygnały, można tutaj bazować na dźwięku, ale tutaj widzimy dokładnie jeszcze, jaką odległość mamy. Ale teraz chcielibyśmy się ustawić równo tutaj z tą linią, tak żeby nasz samochód dobrze tutaj stał z tej strony. Wrzucamy sobie kamerkę z prawej strony i zobaczcie, elegancko widać, ile możemy się zbliżyć. Rewelka, naprawdę. To jeśli chodzi o parkowanie, na pewno jest bardzo przydatne, ale zobaczcie, słonecznie, bardzo ostre słońce i bardzo dobrze widać na tej kamerze pod każdym kątem, więc to jest naprawdę duży plus. Ok, no to jedziemy dalej z kolejnym tematem. Ok, zobaczmy sobie teraz, jak wygląda moment, kiedy już mamy mało paliwa w baku. On nam tutaj pyta się, czy chcesz, żeby cię gdzieś doprowadzić, żebyś mógł zatankować ten malutki samochód. No to weźmiemy, że tak, chcemy. Tutaj akceptujemy i dosłownie po chwili na tym ekranie już podsuwa nam pomysły, gdzie moglibyśmy się tutaj w pobliżu zatankować. Także pod tym względem może mały plus. Zobaczymy. No dobra, no najważniejsze, żeby się za często ten komunikat nie musiał pojawiać, ale jeżeli już, no to całkiem fajne rozwiązanie. Czyli plusik. Proszę bardzo. Kolejny temat Volvo. Wydaje się, że już wszystko jest ok. Samochód dopiero co uruchomiony. Tutaj na razie na czarno. A tutaj na ekranie zobaczcie komunikat. I co? Kiedy się to wyłączy samo? Trzeba coś kliknąć. Coś tu działa, coś nie działa. Zobaczymy. Tutaj spróbujemy przejść tak. Nie, nie działa, ewidentnie. Próbujemy, zobaczymy tutaj, czy coś działa. Nie. Może można chociaż temperaturą zarządzać? Też nie. To co? Może w jakieś ustawienia da się wejść? Też nie. Ha. Czyli widać, że jest jakiś poważniejszy temat, trzeba poczekać. Ja podejrzewam, że on nie ma w ogóle połączenia z internetem, może dlatego. A może mu zrobimy restart? Słuchajcie, tak nie powinno być w samochodach, że trzeba robić jakieś restarty ekranów, żeby jechać sobie spokojnie do przodu. To powinno po prostu działać. Reset też nie idzie. No to nie mam pomysłu. Już poświęćmy ten odcinek też na ten temat. Spróbujemy po prostu samochód zatrzymać, wyłączyć silnik. Sygnalizujemy, że będziemy wychodzić. Wychodzimy.
Wchodzimy. Uruchamiamy od nowa.
Przejdź w tryb nadzoru parkowania po 5 minutach.
I co teraz? Czekamy, czekamy, czekamy. Dalej komunikat. No to ładnie. Ciekawe, czy to się w końcu... Jest! To zobaczcie, czyli po restarcie silnika. I co, i teraz już jakieś funkcje działają? Klikam dwa razy. Dobra, z opóźnieniem, ale działa. Coś jeszcze? Guzik? Resecik? Słuchajcie, no wszystko w tym momencie jest. Zobaczcie teraz, jak inne modele Volvo wyglądają bardzo podobnie w środku. Tak szybciutko, ale warto na to spojrzeć. Zerknijcie proszę na parkingu, jak teraz wygląda kamerowanie zewnętrzne i ten monitor tutaj. Wjeżdżamy sobie na miejsce i zobaczcie, jak widać tym razem samochody obok nas. Naprawdę, naprawdę bardzo blisko i pięknie to teraz widać. I problem z Volvo jest taki, pokażę wam. Mieliśmy miejsce parkingowe, które wydawało się wielkie. Kiedy wjedziemy na to miejsce parkingowe, problem polega na tym, że tutaj jest tak mało miejsca i tutaj jest tak mało miejsca, że żeby otworzyć sobie drzwi, to nawet ciężko będzie to otworzyć na pierwszą tą pozycję. Czyli duże auto po raz kolejny nie spełnia tutaj swojej roli. Taki może żart, a nie żart, ale parkowanie jest w tym aucie bardzo trudne. Czyli widzicie wolne miejsce, a nie zawsze można tam zaparkować. Nagrywam brak dźwięku. Zobaczcie, że używam teraz. Mrygamy w prawo.
I nic nie słychać kompletnie. Czyli tak naprawdę po aktualizacji systemu wcale to nie pomogło i nadal mimo uruchomienia w ten sposób nic nie słychać. Czyli musimy dalej walczyć o poprawienie tego. A tutaj kolejny minus, jeśli chodzi o Volvo XC60. Zobaczcie, co stało się, nie wiadomo właściwie z jakiej przyczyny w nocy. Widać to mryganie, a które po ponownym uruchomieniu samochodu znikło całkowicie samo z siebie. Trafiło mi się to tylko raz, ale widocznie raz na jakiś czas potrafi takie mryganie się pojawić. Okej, jeszcze w tym miejscu jako odniesienie się do jednego z waszych komentarzy, a czytam wasze komentarze pod filmikami. Jedna z osób zwróciła uwagę na to, co mówiłem, że w momencie, kiedy ten ekran jest włączony w nocy w ten sposób, to jest to ekran bardzo rażący i przeszkadza to podczas jazdy. Zwrócił słusznie uwagę na to, że tutaj jest przecież regulacja, która mówi, że możemy sobie regulować oświetlenie w nocy na jaśniejsze i ciemniejsze. Także słuchajcie, dla tych, którzy potrzebują wiedzieć, tutaj w tym miejscu, ok, ta regulacja jest super, zarówno podświetlenia tutaj na ekranie, jak i tutaj w tych miejscach. Natomiast mimo wszystko, nawet jeżeli zrobimy sobie ten ekran najciemniejszy, dużo przyjemniej się jeździ, jeżeli jest tutaj, nawet ciężko to kliknąć, zobaczcie za pierwszym razem. I jeżeli ten ekran jest zdecydowanie ciemniejszy podczas jazdy, po prostu jest bardziej komfortowo. Ale dziękuję za komentarz, naprawdę trafiony i piszcie komentarze dalej. No dobrze, podsumowując w takim razie ten odcinek i może nawiązując do odcinka poprzedniego, gdzie pojawiały się już pierwsze problemy z Volvo XC60, dajcie znać, czy tego typu problemy są dla Was w ogóle jakimkolwiek problemem. No bo przecież w takim samochodzie naprawdę jeździ się wspaniale, jest wszystko ok, natomiast czasem zdarzają się takie rzeczy, które delikatnie denerwują. Pytanie, czy dla Was to istotne, czy też nie bardzo. Słuchajcie, dziękuję Wam pięknie za oglądanie. Fajnie, że tak ten odcinek udało się poskładać z kilku dni. Znalazłem kilka ciekawych rzeczy. Zachęcam do subskrypcji kanału. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i do zobaczenia wkrótce.